No, dosyć poważnie zalany podczas opadów deszczu, bo no, tam dach jest zupełnie dziurawy. Tak, to jest. Także przymierzamy się, żeby też w najbliższym okresie czasu na pierwszy etap remontu tego budynku, gdzie mówimy o dachu, yy, ogłosić przetarg i, i ten budynek zabezpieczyć, żeby nie niszczył.
W dziale siedemset pięćdziesiąt sześć zwiększamy dochody z odsetek od nieterminowych wpłat podatków o kwotę pięć tysięcy sto dziesięć złotych.
Szkoły bardziej potrzebują remontu.
W dziale siedemset pięćdziesiąt osiem różne rozliczenia zwiększamy dochody z tytułu odsetek od środków zgromadzonych na rachunku bankowym gminy o kwotę dwadzieścia trzy tysiące złotych.
Drodzy Państwo, tutaj też, no, powiem, kwota dwadzieścia trzy tysiące. To są pieniążki, które, powiem, dzięki zapobiegliwości pani skarbnik lokujemy na dwa tygodnie, na tydzień, powiedzmy kwotę miliona, dwóch milionów jak gdzieś mamy i w ten sposób no, ciułamy pieniążki, to znaczy te odsetki mamy pięć tysięcy, cztery tysiące, no ale to robi kwotę, mamy półrocze, mamy dwadzieścia trzy tysiące, no.
I brawo.
Y, uważam, że to jest też no, takie szukanie pieniążków, bo po co mają leżeć na, na koncie, jeżeli powiedzmy
Może oświetlenie się włączy. Bo Wojnicz zalany o trzeciej, a światła nie ma.
Mogą procentować.
mogą procentować nawet w ciągu tych y, kilku dni.
No. A można było na trzy tygodnie.
Koniaka pan postawi jeszcze.
Dział osiemset jeden Oświata i wychowanie.
Panie skarbnik.
Zwiększamy dochody z tytułu kary umownej za opóźnienie wykonania, wykonaniu przedmiotu umowy. Dotyczy budowy sali gimnastycznej Wielkiej Wsi i tu jest kwota pięćdziesiąt cztery tysiące siedemset trzy złote. My byliśmy zobligowani na, umową z wykonawcą naliczyć taką karę i siedemdziesiąt procent z tej kary niestety musimy obniżyć sobie dofinansowanie ze środków unijnych, bo tak, tak są skonstruowane po prostu projekty unijne, że jeżeli jest projekt realizowany przy użyciu takich środków, wartość dochodów, jakie, jakie uzyskujemy, musimy po prostu pomniejszać dofinansowanie z Unii Europejskiej.
Proporcjonalnie. To znaczy, drodzy Państwo, tutaj yy, uważałem, że żadnych przesłanek nie ma, aby termin prolongować.
Skubli chłopak.
Praktycznie zimy nie było. Cały czas wykonawca mógł swobodnie realizować robotę. Było dziesiątki interwencji z naszej strony ponaglających, że obsada y, pracowników jest za mała, że postęp robót niezadowalający, w związku z czym konsekwencje tego są w postaci kar i z tym, krótko mówiąc, musiał się pogodzić wykonawca. Co więcej, mieliśmy w umowie tak zapisane, że te kary mamy prawo potrącić z ostatniej faktury, z płatności ostatniej faktury i zostały potrącone, także te pieniądze jak gdyby już zostały, nie to, że on musi nam płacić, tylko mieliśmy za, za,
Także one są już.
Zabezpieczone.
zabezpieczone właśnie w tej formie.
A kiedy będzie otwarcie?
To znaczy tak, yy, praktycznie to yy, jest po odbiorze, sala jest dopuszczona do użytkowania, yy, tam jeszcze musimy doposażyć. Uważam, że Praktycznie zostało tego roku szkolnego niewiele, może i jakieś uroczystość, uroczyste otwarcie nowego roku szkolnego zrobimy w Wielkiej Wsi, połączone z udostępnieniem tej sali. Myślę, że tak zrobimy. Tam y, praktycznie y, sala jest do użytkowania, bo tam jest, jest dopuszczenie, jest wszystko, wszystkie papiery formalno-, formalności są dopełnione.
Zwiększamy dochody z tytułu dotacji i wpłat rodziców dotyczące projektu Zmniejszenie nierówności w dostępie do edukacji przedszkolnej w gminie Wojnicz. To jest ten projekt, o którym pan dyrektor C E A S u wcześniej mówił.
I to jest rozbite na raty, tak? Na dwie transze?
Kwota sto jeden tysięcy, w tym roku jest sto jeden tysięcy, tak.
Aha, a w przyszłym reszta.
A w przyszłym reszta, tak. Zwiększamy dochody z tytułu wpłat rodziców na półkolonie letnie o kwotę czternaście tysięcy trzysta. Dział osiemset pięćdziesiąt dwa Pomoc społeczna. Zwiększamy dotację na funkcjonowanie placówki wsparcia dziennego o kwotę sześć tysięcy trzysta. To też ze starostwa otrzymaliśmy zwiększenie dotacji. I zmieniamy klasyfikację budżetową dotyczącą zwrotów nienależnie pobranych dotacji, kwota dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Dział osiemset pięćdziesiąt trzy Pozostałe zadania w zakresie polityki społecznej. Zwiększamy dochody z tytułu wpłat rodziców y, dotyczących resortowe-, resortowego programu Instytucji Opieki nad Dziećmi w wieku do lat trzech Maluch, edu-, edycja dwa tysiące czternaście, kwota osiem tysięcy. Tu y, wprowadzamy wpłaty rodziców, a po stronie wydatków zabezpieczamy tylko wkład własny, ponieważ dotacja przyj-, przyjdą pieniążki z Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego, więc tutaj, tutaj nie musimy ich wcześniej, wcześniej zakładać, bo bez, bez uchwały Rady możemy takie pieniążki wprowadzić w momencie, kiedy przyjdzie zwiększenie planu z Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego. Dział dziewięćset Gospodarka komunalna i ochrona środowiska. Zwiększamy dochody z tytułu opłat, z tytułu kar za korzystanie ze środowiska, kwota osiem tysięcy trzysta pięćdziesiąt i automatycznie idzie na gospodarkę odpadami ta kwota, a mia-, a szczegółowo to na azbest, na utylizację azbestu. Zmniejszenie dochodów, dział osiemset jeden Oświata i wychowanie. Zmniejszamy dotacji z Unii Europejskiej dotyczącej hali Wielkiej Wsi. Tu jest siedemdziesiąt procent właśnie tej kwoty, kwoty kary, to jest trzydzieści osiem tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt trzy złote. I zmieniamy klasyfikację budżetową w dziale osiemset pięćdziesiąt dwa dotyczącej zwrotów nienależnie pobranych dotacji w kwocie dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Jeśli chodzi o zwiększenia wydatków, to dział zero dziesięć Rolnictwo i łowiectwo. Zwiększamy wydatki na rekultywację drogi y, działka numer trzysta siedemnaście i dziesięć w Więckowicach on, oraz numer pięćdziesiąt trzy w Rudce o kwotę czterdzieści dwa tysiące w ramach otrzymanej dotacji. Dział sześćset Transport i łączność. Y, zwiększamy wydatki na budowę chodnika w Grabnie w ramach otrzymanej dotacji kwota osiemdziesiąt cztery tysiące siedemset trzydzieści sześć złotych. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Zakrzowie wydatki na drogę w kwocie pięćset złotych. Zwiększamy na wniosek Zarządu Miasta Wojnicza wydatków, wydatki na drogi W kwocie tysiąc czterysta siedemdziesiąt złotych. Zmniejszamy na wniosek Rady Sołeckiej w Więckowicach wydatki na drogę w kwocie siedemset trzydzieści siedem złotych. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Łoponiu wydat-, wydatki na drogę w kwocie czterysta złotych. Dział siedemset Gospodarka mieszkaniowa. Zwiększamy na wniosek Zarządu Miasta Wojnicza wydatki na obiekty komunalne w kwocie tysiąc złotych. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Więckowicach wydatki na obiekty komunalne w kwocie pięćset złotych. Zmniejszamy na wniosek Rady Sołeckiej w Dębinie Łętowskiej wydatki na obiekty komunalne w kwocie czterysta złotych. Dział siedemset pięćdziesiąt cztery Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa. Zwiększamy wydatki na nagrody dla policjantów pełniących służbę prewencyjną w kwocie tysiąc złotych. Zwiększamy wydatki na dotację dla O S P w Olszynach na zakup lekkiego samochodu ratowniczo-technicznego, kwota trzydzieści pięć tysięcy złotych i zwiększamy wydatki na modernizację budynku O S P w Wielkiej Wsi, kwota sto pięćdziesiąt sześć tysięcy. Tutaj dwadzieścia pięć tysięcy mieliśmy zapisane w uchwale budżetowej.
Czyli razem ile idzie?
sto pięćdziesiąt sześć.
sto pięćdziesiąt sześć plus dwadzieścia pięć.
Plus dotacja.
Nie, tu już jest dotacja w tym.
A, z dotacją.
Tu już jest dotacja, czyli sto pięćdziesiąt sześć tysięcy plus dwadzieścia pięć, które są zapisane w uchwale budżetowej.
My, to, my, to znaczy my całość będziemy na razie zabezpieczamy, a później odzyskamy, tak? Nie, nie.
Nie, tu już jest po stronie dochodów jest dotacja, więc po stronie wydatków automatycznie też ta kwota, kwota czterdzieści tysięcy mieści się w
Wiemy, rozumiem. Rozumiem.
W tym stu pięćdziesięciu sześciu.
tym stu pięćdziesięciu sześciu, czyli sto szesnaście jest, jest naszych. Dział osiemset jeden Oświata i wychowanie. Zwiększamy wydatki na realizację projektu pod nazwą Zmniejszenie nierówności w dostępie do edukacji przedszkolnej w gminie Wojnicz, to jest kwota sto dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt. Zwiększa, zwiększamy wydatki na realizację półkolonii letnich trzydzieści jeden tysięcy złotych. Dział osiemset pięćdziesiąt dwa Pomoc społeczna. Zwiększamy wydatki na funkcjonowanie placówki wsparcia dziennego o kwotę sześć tysięcy trzysta w ramach otrzymanej dotacji. Dział osiemset pięćdziesiąt trzy Pozostałe zadania w zakresie polityki społecznej. Zwiększamy wydatki dotyczące resortowego programu instytucji opieki nad dziećmi w wieku do lat trzech o kwotę trzydzieści jeden tysięcy sześćset złotych. Dział dziewięćset Gospodarka komunalna i ochrona środowiska. Zwiększamy wydatki na utylizację azbestu o kwotę osiem tysięcy trzysta pięćdziesiąt złotych. Zwiększamy na wniosek Zarządu Miasta Wojnicza wydatki na utrzymanie zieleni w kwocie tysiąc złotych. Zmniejszamy na wniosek Rady Sołeckiej w Dębinie Łętowskiej wydatki w kwocie dwieście dziesięć złotych. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Sukmaniu wydatki na pracę przy Domu Ludowym w kwocie tysiąc złotych. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Łoponiu wydatki na wykonanie tablic ogłoszeniowych w kwocie tysiąc czterysta osiemdziesiąt złotych. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Wielkiej Wsi wydatki na zakup akumulatora w kwocie dwieście złotych. Dział dziewięćset dwadzieścia jeden Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego. Zwiększamy na wniosek Zarządu Miasta Wojnicza dotacje na rzecz G O K u o kwotę trzy tysiące. Zwiększamy na wniosek Zarządu Gminnego Związku S P dotacji na rzecz Gminnego Ośrodka Kultury w kwocie tysiąc pięćset złotych. Zmniejszenie wydatków Dział zero dziesięć Rolnictwo i łowiectwo. Zmniejszamy wydatki na kanalizację o kwotę dziewięć tysięcy sto dziesięć złotych. Dział siedemset pięćdziesiąt Administracja publiczna. Zmniejszamy rezerwę rad sołeckich o kwotę dziesięć tysięcy pięćdziesiąt złotych. Dział siedemset pięćdziesiąt cztery Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa. Zmiana klasyfikacji budżetowej wydatków na O S P Olszyny w kwocie trzydzieści pięć tysięcy złotych. Zmniejsza, zmniejszamy rezerwę Zarządu Gminnego Związku O S P o kwotę tysiąc pięćset złotych. Zwiększamy wydatki na wniosek Rady Sołeckiej w Dębinie Łętowskiej o kwotę sześćset dziesięć złotych. Dział osiemset jeden Oświata i wychowanie. Zmiana klasyfikacji budżetowej wydatków na re-, na realizację projektu Zmniejszenie nierówności do, w dostępie do edukacji przedszkolnej w gminie Wojnicz trzydzieści jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt. To jest za-, zabezpieczenie wkładu własnego. Pan dyrektor P Z A S U y, zmienił klasyfikację budżetową swoich wydatków i przeznaczył na ten projekt. Zmiana klasyfikacji budżetowej wydatków na realizację półkolonii letniej w kwocie szesnaście tysięcy siedemset. Dział osiemset pięćdziesiąt dwa Pomoc społeczna. Zmniejszenie wkładu własnego na dotację dla organizacji pożytku publicznego na dofinansowanie programu wspierania osób w podeszłym wieku o kwotę trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia cztery złote. Dział dziewięćset Gospodarka komunalna i ochrona środowiska. Zmniejszamy na wniosek Rady Sołeckiej Wielkiej Wsi wydatki na wykonanie wiaty plenerowej w kwocie osiemnaście tysięcy czterysta dwadzieścia cztery złote. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Więckowicach wydatki na kontynuację wykonania ogrodzenia, kwota dwieście trzydzieści siedem złotych. Dział dziewięćset dwadzieścia jeden Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego. Zmniejszamy wydatki na modernizację świetlicy w Izbie tutaj po odbytym przetargu, kwota trzydzieści jeden tysięcy sześćdziesiąt jeden złotych.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania. Nie widzę. Proszę Państwa, w takim bądź razie, kto z Pań i Panów jest za przyjęciem?